Siemano widzowie, gramy w Biomutancika. Sobie, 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 sobie gramy w Biomutancika i idziemy do spalonej wio... O, oseczki, wioseczki.
Trafiasz do pięknej wioski Pogbur.
Pięknej wioski Pogbur, ale ona jest napadnięta na jagni. O kurde, to niemiło trochę. Że tacy jagni napadają na biednych wioskowiczów. Jagni tak nie będzie. To co by było, jakbym w jagni był, to bym też na takie wioski najeżdżał? Nie zabijecie żadnego z wieśniaków, ani mi się waż. Niecny wilk? Dead. sto dziewięćdziesiąt jak coś. Kurde, dobra. I teraz. A ze mną nie ma szans. Jestem potężny Felek. Znaczy Ziuto, ale... Ale go wywaliłem jak Sergio Ramos ze ślizgu. Z członkiem plemienia wioski. Szybko idę. A to po co stoisz zamiast mi, zamiast mi pomóc, ale dobra. Niech już ci będzie, że...
Mówi, że Sifu przysłał ich tu, by pomogli się bronić przed wrogim plemieniem, które terroryzuje wioskę. Nie wie, jak długo wioska wytrzyma, jeśli będzie to trwało nadal.
Ale głos, Jezus, widzowie.
Jakby plaga nękająca tę ziemię i niszcząca uprawy to było za mało, by wioska padła na kolana. Niepokojąca jest wiara rywali w to, że rządy terroru pomogą stworzyć lepszy świat.
Hmm.
Sifu poprosił cię o pomoc. Musisz się zgodzić.
Zbierz drewno dla wioski. No to idziemy zbierać to drewno dla wioski, widzowie. Mamy tylko sto dwadzieścia metrów. Więc idziemy to drewno zebrać. I potem robimy te puchciowielguchy całe. Te, nie puchciowielguchy, tylko te puchomolochy tak jakby robimy. Nie, puchomolochy. Misję z puchomolochami po prostu, że trzeba je tam walić i masz za to klucze takie.
To totem zasobów.
Dobra, nie obchodzi mnie, że to jakiś totem zasobów.
Mon... Ziarnko do ziarnka, czas mroku się kończy.
Czas mroku. Ziarnko do ziarnka, czas mroku się kończy. Super. Co tak daleko? No Jezus, to muszę do tego gnoja wezwać. I zrobimy to w raz, dwa. Potem po te puchomolochy pójdziemy całe i...
Ale ta wioska biedna, cała spalona jest. Po co oni najeżdżają na biedne wioski? Po co? Mieszkańców mało żyje. A oni jeszcze takich dobijają. Dobra, mam pomysł, jak się tam dostać. Widzowie moi najlepsi. O jak to, no nie, już był niestety. Otwórz. Dobra, jeszcze czternaście miałem zapaść, chociaż to bardzo mało. Ups, dobra, teraz trzeba tam. Dobra, dobra, chill. Kiedyś mordo chill wagon, dzisiaj mordo trek, król i bracia dalej ze mną jadą.
Noś w sercu ten rzadki widok.
O kurde.
Dzika przyroda stoi na krawędzi zagłady. Tak jak my wszyscy. Znów ten mięsożerca.
O nie, no Lupa Lupin, ty weź, ty lepiej.
Jego głód zdaje się niezaspokojony.
Ty Lupa Lupinie.
Gnuń zginie, chyba
Nie, tylko nie gnuń. Dobra.
że temu przeszkodzisz.
On nie ma ginąć. Ty Lupa Lupinie mały. Je- jedyną osobą, która tu może zginąć, to jesteś ty. Ej, gnuńko tak kopie i w ogóle. Ty nie będziesz tak wygniatał. Nie oszczędzę cię w ogóle. No, dostałeś i co? No wywalaj ty lupinie jeden. A nie będziesz gnunie robił jakieś, kurde. Biedne gnunie.
Ciesz się, że bestia pozwoliła się dosiąść.
Dobra, teraz to tam idziemy. Oj, go mam. Więc to zbieramy, zbieramy. No jeszcze więcej. Ile jeszcze tego drewna będzie trzeba dla tej wioski? Nie rozumiem. Już do tych głównych wątków, czyli puchomolochów. Jakby to nie jest główny wątek, ale wiecie. Jak chcecie, to też do tej Mai możemy się udać całej. Czy jak ona tam miała. Jak to będzie trzysta metrów, to ja po to nie idę. Jeszcze czterdzieści osiem na szczęście.
Szybciej, gnuniu. Ała, walnąłem się. sto sześćdziesiąt metrów, widzowie. Oj, tylko to jest jakaś góra ogólnie. To jest na tej górze wielkiej. A jak się dostać na tą górę ogólnie, bo ja nie wiem. Troszeczkę jak się na tą górkę dostać. Może drugą stroną spróbujemy. Widzowie. I czekaj, bo tam jest środek. Ale to przez środek to nie. To nie dostaniemy się tam, Jezus. I co teraz będzie? Robimy puchomolocha, no niestety, dobra. Przepraszam, wiosko, no niestety. Tak bywa. Albo nie, do Mai za daleko jest na pewno. To jeden wrak jest aż tam. To ja chcę chyba te puchomolożki małe. Albo ocaleni więźniowie blisko są.
Spróbuj zaprzyjaźnić się z bestią.
czterysta metrów. Ja już jestem. Kurde, co ja robię w ogóle? Widzy. Mali, mali widzowie są tacy mali. A jutro fajny dzień, bo mam dwa polskie i dwa W F-y. Tak, tak. Czujesz tego smak, tak. Dobra, szybko tam dotrzemy. Uratujemy tego więźnia. I nie wiem, co dalej. Patrzcie, bo ciebie wrócę jak coś. O, zatonął. I zniknął.
Trochę dziwne, ale git. O, tu jest jakiś drzewo.
To Hobidong, mała przyjazna wioseczka.
Hobidong. Tu jeszcze się ciągnie, ale kurde, chcę tego więźnia ocalić. Widzowie. Wystarczy, że komuś tak do domu wjechałem. To jest na środku, to ja nie wiem, czy tam się uda mi dostać. Chyba że z tego miejsca to musi mi się udać linia opadu plemienia. Ale to bym musiał zrobić to tak, widzowie. Widzę, widzę, widzę. Musiałbym to zrobić tak. Przeteleportujemy się o tu.
Pośród drzew trzeba uważać na gałęzie.
I jakoś tam może uda się nam dojść. Albo zrobić jakieś inne zadania, jakie są. W tej wiosce może ktoś będzie miał jeszcze, jakby w tym będzie miał jeszcze jakieś zadania fajne.
To Fort Miriadów.
Tam nie ma. Wiem, że to Fort Mirianów, wiem, wiem. Nie ma. O kurde, prawie spadłem, ale też nie ma. Ty masz? Nie masz? A ogólnie się pokazuje wykrzyknik, jak ktoś ma coś dla nas. Tam nie ma. Tam nie ma. Tam też nie ma, nie ma, nie ma. Wrog mojej harpii mrówcy. Wróć na luz, na luz, wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch, wsiadam do czterech kół. I jedziemy ogólnie. O kurde, ale się rozpadało. Nie jest dobrze. W ogóle nie jest dobrze, jest tragicznie, widzowie. Tylko nie deszcz, nie.
Aha, nie ma tu przejścia, super. W ogóle nie ma żadnego przejścia. Co to jest w ogóle, widzowie? Co to ma znaczyć niby? Albo czekajcie, mam fajny pomysł. A, to na wierzchołku się nie można teleportować.
W grę wchodzi życie twoje i wszystkich dookoła.
Wow. Dobra, spróbujemy się i on może będzie coś dla nas miał.
Ecini.
Więc ma.
Ja. Mógł pyta, czy znasz pierwszą zasadę polowania na potwory.
Gdy są potwory, by polować, musisz znaleźć terytorium zwierzyny.
Trzeba wiedzieć. Kilka potworów podsyca strach, który do nich czujemy. Ty jednak nie wyglądasz na kogoś, kogo łatwo przestraszyć.
Ty jednak nie wygląda na kogoś, kogo łatwo przestraszyć. Możesz mu pomóc.
Zacznij od jednego potwora. Znajdź jego ślady i zgłoś to. I przynieś znalezioną kupę. Jego przyjaciel Boom będzie wiedział, jak ją wykorzystać.
Bum. Pomogę ci dobrać już.
Watsabu Intabada.
Mówi, że masz rację, musisz złapać wszystko.
Mówi, że masz...
Światłość nadal Lepiej.
Im jaśniej, tym lepiej.
Racja, nie lepiej.
Nie naj, najlepiej, nie mam do ciebie.
Na... Nie mam do ciebie. Nie idzie mi, robię.
Dobra. Dobra, więc pokonaj trąbnuta dezelnika. Okej, dziwna trochę nazwa, ale git. Gdzie jest ten trąbelnik, dezelnik? A co? A pójdę do niego. Co mi szkoda? Tylko tysiąc czterysta metrów. Tylko, tylko, no tylko tysiąc czterysta. Wcale nie... Tam jest jakaś biostrefa. Nie wiem, czy ja tam chcę wchodzić, tak szczerze.
Teraz wzrok sięga o wiele dalej niż nocą.
Jest Sigma.
No i tu wychodzimy sobie na chillu. I tam idziemy do niego właśnie. Ej, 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 dojdziemy do niego, tam pokonamy go i odwieziemy kupę Mogowi. Co tam jest? Zaklinowałem się, kurczaczek. Ja się nie chcę z wami bić. Nie chcę. Trąbnuta dezelnika. Trzeba pokonać trąbnuta dezelnika. Trzeba pokonać. O, to jest to drzewo życia. Ale on jest ogromny. Oj, wywali się, nie, ale to chyba po czole. Dobra, tylko siedemset metrów jeszcze zostało. Szybko to zleciało w sumie. Porobimy misję i zaraz napadniemy na posterunek w kolejnym odcinku. Helele. Moxypyt. Jedziemy, jedziemy z siekierką. Ale fany i Agasia leci w Ojcz. No, ale nie wiem, czy bym swoją postacią tu przeskoczyłbym, ale tak na farcie, że mógłbym spaść, a tutaj to tak na chillu, że trochę metrów tam zostało. Zaraz już w niego będę, trochę się boję, że on będzie jakiś ogromny.
Aha, to powalnica. Kiedyś sięgała wysoko w górę, ale czasy jej dumy przeminęły.
Boję się.
Przed tobą przedmieścia.
Już widać tam, go nie widać ogólnie, ale
Uciekano tu przed smrodem miasta.
jedyne co widać to, że jego... O nie! Trąbgnut dezelnik, o nie. Jak ja od niego dostałem, ja sobie przepraszam. Ej, co on robi w ogóle? On jest mocny, on jest mocny, o kurde.
Pora na przygodę, na dobre czy na złe.
Rzuć tym bumerangiem w niego. Jest jak ja mu tyle będę zadawał temu trąbgnutowi dezelnikowi. Albo mam taką falę i to, taką falę trzeba przeskakiwać.
Dobra. Dostał, dostał white. Dead. Dobra, unik, unik. Ty trąbnut, weź ty lepiej się ogarnij. No i on się regeneruje teraz. No i się zregenerował do fulla. To jak ja mam się z nim bić, jak on się regeneruje do fulla w sekundę, a ma jeszcze jakichś swoich dziwaków. To jest, on jest za trudny chyba jeszcze trochę. Dobra, ale spróbuję z tą bronią jak, jak nich coś ugrać. Czy nie jak nich, tylko miriadów, Jezus, pomyliłem się. On jest ogromny, ale ja mu duże obrażenia tym zadaję. Ty trąbgnut desernik. Trąbgnucie. Mały gucie. Ja mam white, on też ma white. Już prawie, już prawie, już ma low, już ma low, już ma low. Ale on jest duży i ogromny i wielki i straszny.
Uważaj.
O, zabiłem go. I teraz do Muga i kończymy odcineczek. Krótki trochę wyszedł, ale trudno. Kupa trąbgnuta, ale... A, dowiem się, co ten klucz otwiera. Jeszcze i szybko wrócę do Muga, żeby trochę dłużej jeszcze odcinek potrwał.
Każ mu galopować.
I od razu w kolejnym już jedziemy na plemię. Inne wrogie. Ups. Buba Sknarfs. Tam się biją jacyś. Jest jakieś kolejne dziwolągi. Jak ja mam się dowiedzieć, co otwiera klucz, jak oni tu są jakieś dziwaki. Dobra, szybko. Do, dowiadujemy się zaraz, co otwiera ten klucz. O, kolejny bunkier. Teraz od trąbgnuta dezelnika bunkier.
Nie zaszkodzi spróbować.
O kurde. Ale to było mocne. I... Potrzebny atrybut. Zręczność pięćdziesiąt. Muszę zręczność ulepszać. O i już teraz będę mógł go niby...
Szybkość węża.
Teraz go będę mógł mieć. Dobra.
Poziom osiemnasty. A ja który dopiero mam? A ja dopiero ósmy. A na dwudziestym idziemy na Wielgucha i teraz wracamy do Muga. Ej, ej, ej. Bardzo mała żaba, je sobie kebaba, do mikrofonu gada. Nie można użyć tu szybkiej podróży. Co pod ziemią nie można? Co to niby złego? Widzowie, żeby pod ziemią używać szybkiej podróży. O nie! Ale jumpscare'a mi żeście zrobili ładnego. Co? Czemu oni mają dwunasty level? Kurczę, no trzynastolevelowi mnie atakują jeszcze. Dobra. Jeden leży. Ale ta broń jest dobra, ona jest taka też na wrogów na trzynasty level, chociaż tam no. Na gorszych też by mega dobrze działała, ale dobra, jedziemy z nimi, jedziemy. Kabum! No i szybko wracamy do Muga. Sorry, misklik. Wróć do Muga. I coś od niego dostaniemy. Możliwe. Nie jestem panie Mugu, ale dużo ona jest.
Ja.
Nie spodziewałem się, że taka duża jest.
Mug twierdzi, że znalazł klucze w odchodach Puchomolocha i zastanawiał się, co one otwierają. Znajdź pozostałe, a znajdziesz kolejne klucze. Wszędzie jest kupa zabawy. Mug mówi, że dobrze ci poszło z ostatnim potworem. Ma nadzieję, że pomożesz mu znaleźć kolejnego.
Mishakwe Zavania?
No.
To niedaleko. Uporasz się z nim szybciej niż z poprzednim okazem.
Owaksu?
To jednak nie powód, by tracić czas.
Dana untisa vela.
Dobra.
Jeśli będziesz polować, szybko wszystko załatwisz.
Zbliż się do światłości.
Idę.
Zwolnij, po co ten pośpiech?
Patrzcie.
Po co czekać, gdy widzisz to, czego pragniesz?
Kanapeczka.
Co się stało?
Cała naprzód!
Naprzód.
Dana untis ja.
Mówi, że musisz namierzyć kolejnego potwora i wrócić, by potwierdzić jego pozycję.
Okej.
Ja.
Ale to w kolejnym odcinku.
Mówi, że musisz namierzyć kolejnego potwora i wrócić, by po...
Okej.
Ja.
Mug cieszy się z twojego towarzystwa.
Wicha u indabadangal.
Mówi, że jeszcze się spotkacie.
No. O, tutaj chciałbym to. A my już kończymy. Siemaneczko.